Bogu.
A na ziemi pokój, ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię.
Dzięki Ci składamy,
Bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu,
Czasami pytacie się, dlaczego tak jest, a nie inaczej? Co robić, aby było lepiej i wokół nas, i w naszym życiu? Co robić, aby zło, to zło, które nas zabija, które odbiera nam tę radość i pokój. Co robić, aby to zło z naszego życia usunąć? I dziś pragniemy sobie dać jedną prostą odpowiedź. Musimy do Chrystusa, który staje wśród nas, który na tym ołtarzu i z tego ołtarza będziemy przyjmować, dostrzec i dostrzec w Nim tę siłę i moc do przemiany naszego życia.
Aby Bóg wysłuchał nas wszystkich, wysłuchał nasze prośby, nasze modlitwy dziękczynne i by spełniło się to, co prosimy w naszym życiu.
Cię wtedy serce, Panie, wyznawamy, bo nad nieprzystojniejszej ofiary nie mamy.
Dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią Pana naszego Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Że Pan Bóg kocha nas, wszyscy zań braćmi jesteśmy. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Cierpiał na krzyżu wiele lat, by zmazać nasze grzechy. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już. Przyjdź, Jezu mój, zostań wśród nas na zawsze już.